Ziarno, który dzisiaj jest?
27.
27 dzień, sobota. Przechodzimy sobie tak sporadycznie koło na ulicy i patrzymy, że budynek świeci.
Koło na ulicy.
Patrzcie. Tylko Wrocław. Jest to największy budynek we Wrocławiu, Skytower, i został zorganizowany PIWO, projekt PIWO.
A widać coś tam?
No, widać. Uśmieszki, serduszka.
Jest jakieś kolorowe.
Ale ja jestem ślepy, jak na to patrzę, to mi się to wszystko rozmazuje. Tak na ten okularami. Gdyby nie ta śnieżyca, to by było słychać. Ho, ho, fu, widać. Z bardzo daleka. Z wjazdu do Wrocławia.
No co to widać?
Pieski sobie chodzą po ulicy. Nieświadome, co czyha na budynkach. Masz radio nastawione?
No, muminki słyszę.
Co to to? Daj mi do tego. To jedną słuchawkę.
A co, ty nie masz?
No nie mam, no bo mówię ci, nie mogę jednocześnie nagrywać i...
Nie mam takich słuchawek, żeby tak daleko.
Jednocześnie w radiu jest puszczony soundtrack do tego, czyli jakieś muzyczki, jakieś coś tam. W tej chwili lecą... Co leci teraz? Muminki.
Tak.
O, momi. <laughs>
I WK.
Nie, to buka była. Myślałem, że ten taki kurdupel. Jak on się nazywał?
Który?
Rysiek.
Jaki?
Rysiek. Ryjek. O, Ryjek. Nie, Ryjek to był kangur, a ten taki, kurde, nie wiem, taki jeż z nogami, rękami?
Ryjek to jest?
No był taki. Dobra, do sprawdzenia potem.
Ciebie trzy razy lepiej widać niż u mnie. 91,6 jest wyświetlane radio.
Tyryrym, tyryrym.
To jest ten. iPhone 65 ma być.
Tak?
A no jest faktycznie, że ten FM. My się ludzi pytali. Brrr, zimno. A jak się założy, że Gangnam Style będzie?
Mhm.
Dobra, tyle starczy. Pozdrawiamy drużynę Suchara prosto z Wrocławia.
Skytower też nas pozdrawia.
Skytower nasz pozdrawia, hej.